Dlaczego nie macie liczyć na cokolwiek, jeżeli chodzi o to, czy policja zajmie się waszą sprawą kryminalną, którą gdzieś tam zgłosiliście zaraz przed końcem roku i dlaczego możecie mieć bardzo dużą pewność, że wasza sprawa zostanie umorzona jeszcze przed tym, jak zakończy się dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dzisiaj poopowiadam wam trochę o patologiach, ale z tej strony służby kryminalnej i dochodzeniówki. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na kolejny odcinek.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony, witam was
W mojej kuchni.
Nie.
w moim nowym studiu. Myślę, że tutaj będziemy już widzieć się na stałe, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, bo bardzo dużo mówi się o mandatach, o tym, że jest statystyka w policji, że każe się wystawiać policjantom mandaty, zatrzymywać prawa jazdy, nie wiem, zatrzymywać tam łebków z gietem, ale tak naprawdę nikt chyba jeszcze nie powiedział o tym, jak wygląda taka może nie grubsza, ale inna patologia od tej strony takiej bardziej pracy papierkowej. Dla tych, którzy nie wiedzą, ja jako policjant prewencji, jako policjant ogniwa patrolowo-interwencyjnego pracowałem około sześciu lat, ale oprócz tego rok pracowałem jako policjant kryminalny, dokładnie jako policjant dochodzeniowo-śledczy w Wydziale Kryminalnym, żeby wam tak jeszcze naświetlić, jak taka praca wygląda. No to jest tak, że w Wydziale Kryminalnym macie jakby dwa typy policjantów. To są policjanci dochodzeniowo-śledczy, czyli tacy, jakim byłem ja. To są policjanci, którzy zajmują się głównie papierami, właśnie to są ci policjanci, którzy są referentami waszych spraw, na przykład ktoś wam ukradł rower, włamał się do piwnicy, nie wiem, czy na przykład ktoś się nad rodziną, albo na przykład miał przy sobie jakieś tam niedozwolone środki, no to ci policjanci prowadzą tą sprawę, jak to się mówi, czyli oni są jakby zarządzającymi waszym postępowaniem przygotowawczym, czy od strony tego, że jesteście osobą pokrzywdzoną, czy od strony tego, że jesteście osobą podejrzewaną, czy już podejrzanym po przedstawieniu wam zarzutów. No a ci drudzy policjanci, no to policjanci operacyjni, czyli oni zajmują się powiedzmy tą pracą od strony pozyskiwania informacji. Oni zakładają teczki na ludzi, oni prowadzą pozyskania osobowych źródeł informacji, czyli prowadzą bardziej taką pracę w terenie. Krótko mówiąc, ci policjanci od papierkowej roboty, no to właśnie my, czy byli my, czyli ci policjanci, którzy pracują w dochodzeniówce tak zwanej. No i ja zajmowałem się właśnie prowadzeniem takich spraw. No i jeżeli wy myślicie, że statystyka, ta cała patologia z słupkami dotyczy tylko Wydziału Prewencji, tylko policjantów, którzy gdzieś tam, czy na przykład jeżdżą w ruchu drogowym, czy właśnie pracują w oddziałach prewencji policji, czy w ogniwie patrolowo-interwencyjnym, tak jak ja, no to jesteście w dużym, dużym błędzie. Tak naprawdę, jeżeli byście sobie zobaczyli, jak wygląda ta cała statystyczna patologia, no to trzeba by było popatrzeć holistycznie na jakąkolwiek jednostkę policji, która ma wydział kryminalny, no bo wiadomo, nie każda dysponuje wydziałem kryminalnym, na przykład jakieś posterunki policji, czy na przykład posterunki policji autostradowej czegoś takiego nie mają. Wygląda to tak. Ja jako dochodzeniowiec miałem na biegu Nie wiem, z powiedzmy siedemdziesiąt spraw. Nie mówię, że tutaj były tylko sprawy w takim sensie, że były to postępowania przygotowawcze, ale jakbyście zebrali numery wszystkiego, co miałem, łącznie na przykład z postępowaniami sprawdzającymi, czyli takie postępowanie, które ma na celu właśnie sprawdzić, czy do przestępstwa doszło, no to miałem około siedemdziesiąt osiemdziesiąt, jak dobrze poszło, rzeczy do prowadzenia naraz. I jeżeli wy myślicie, że policjant ma do prowadzenia tylko waszą sprawę o kradzież roweru, no to właśnie się grubo mylicie. No i to jest pierwsza sprawa, gdzie tak naprawdę nie jesteś w stanie wykonać żadnych e, czynności, bo naciska na ciebie prokurator, bo naciska na ciebie komendant, dają ci następne sprawy, więc tamte trzeba kończyć. No i właśnie o co chodzi z tym kończeniem spraw. I dlaczego nagrywam to teraz? No bo teraz będzie kończenie spraw na potęgę. Po pierwsze, takim bardzo newralgicznym momentem w skali roku, właściwie kilkoma momentami, jest tak zwany koniec kwartału. Czyli jak się kończy kwartał, no to trzeba kończyć sprawy. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale gdzieś tam w prokuraturze rozliczają się właśnie pod koniec kwartału, ile jest, jest taki współczynnik wszczętych do zakończonych spraw. I to nie jest tak, że ktoś rozliczał nas za to, czy sprawca został wykryty, czy mienie zostało odzyskane. Nie, to może operacyjnych gdzieś tam czasami, ale jeżeli chodzi o dochodzeniowców, najważniejsze było to, żeby sprawę po prostu zakończyć, czyli sprawa musiała zostać umorzona. I takie sprawy niewykryte, na przykład o kradzież, nie wiem, roweru, włamanie do piwnicy, to w większości są niewykryte sprawy. Więc ta cała wykrywalność, gdzie policja się chwali, że ma tam na poziomie siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent, nie bierze się z tego, że tam było cokolwiek wykryte. Wykrycie liczy się też wtedy, kiedy na przykład patrol zatrzyma kogoś na gorącym uczynku. Tam nie było żadnego wykrycia, tam nie było żadnych czynności wykrywczych podejmowanych przez wydział kryminalny, ale to jest rejestrowane jako sprawa, która gdzieś tam była niewykryta, a potem została wykryta, bo jest sprawca na gorącym uczynku. Ale jeżeli macie taką sprawę jak na przykład włamanie do piwnicy, no to gwarantuję wam, że, no może nie gwarantuję wam, bo cuda się zdarzają, ale z bardzo dużą dozą prawdopodobieństwa mogę powiedzieć, że będzie to sprawa niewykryta i pójdzie na tak zwaną klepę. No właśnie, ale kwartał kwartałem, ale teraz jest właśnie król wszystkich rozliczeń, czyli koniec roku, moi drodzy, jest koniec roku. Prokuratura, komendanci, naczelnicy będą cisnąć na policjantów, żeby kończyli masowo sprawy. Dlaczego? No bo właśnie trzeba się rozliczyć z tego, ile skończyło się spraw. I potem taki policjant może dostać jakąś śmieszną nagrodę, to było parę stów najczęściej, jeżeli ten współczynnik tam wszczętych do zakończonych spraw był całkiem niezły, ale tutaj główną kasę zabierają tak naprawdę komendanci i naczelnicy. To oni sobie potem klepią się nawzajem po plecach, robią sobie jeszcze jakieś inne rzeczy i przyznają sobie nawzajem nagrody. O, jesteś zajebisty, Maciuś, świetnie, że twoi policjanci zakończyli tyle spraw. Tak to mniej więcej wygląda. Sprawa numer dwa. Możecie się też liczyć z tym, że zakończone sprawy to jest jedno, ale druga sprawa, nikt nie będzie chciał zaczynać nowych spraw. Moi drodzy, jest aktualnie dwunastego grudnia, jak to dla Was nagrywam.
Więc możecie, no może nie zapomnieć, ale będzie Wam bardzo, bardzo ciężko złożyć zawiadomienie na jednostce policji. To Wam gwarantuję. Albo może być też tak, że na przykład przyjmą zawiadomienie od Was, ale sprawa ruszy dopiero po nowym roku, żeby sobie zacząć, że tak powiem, z czystą kartą. Jak to się robi? Ano robi się tak, że nie wszczyna się sprawy od razu, tylko zakłada się na nią R P S, czyli rejestr postępowań sprawdzających. I nie jest to prowadzone jako postępowanie przygotowawcze, czyli właśnie ta sprawa, tylko jest to prowadzone jako postępowanie sprawdzające, czyli tak naprawdę policjant wtedy jeszcze nie zadecydował, czy sprawę będzie wszczynał, czy może odstąpi od wszczęcia. Oczywiście będzie to wszczynał, ale dopiero po nowym roku. No i to jest takie trochę zawieszenie sprawy. Dlaczego tak jest? No to jest między innymi podyktowane przepisami w kodeksie postępowania karnego. Tamten zakres czynności procesowych, który może wykonać policjant w takim R P S-ie, jest dużo, dużo bardziej ograniczony niż już w R S D, czyli sprawie, która jest w tym rejestrze śledztw dochodzeń. Oczywiście nie życzę Wam tego, żebyście musieli iść na policję składać jakieś zawiadomienie, no bo to by oznaczało, że ktoś popełnił jakieś przestępstwo na Waszą szkodę, ale gwarantuję Wam, że jeżeli pójdziecie i będziecie w takiej <laughs> sytuacji, to natraficie na masę policjantów, od dyżurnego przez policjantów kryminalnych, którzy będą na jakimś dyżurze zdarzeniowym, mieli to od Was przyjąć, że będą Was starali się w mniej lub bardziej grzeczny sposób nakierować, że a panie, to nie ma w ogóle sensu, my tego nie znajdziemy, a my się tym nie zajmujemy, a to nie jest w ogóle jednostka, do której pani powinna przyjść. Oczywiście przypominam, że możecie przyjść złożyć zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa do dowolnej jednostki. To, że na przykład nie mieszkacie w jakimś mieście i poszliście złożyć zawiadomienie do innej komendy miejskiej policji, to jest absolutny mit. Może nagram kiedyś o tym film, takie protipy, jak składać zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. I będą pewnie próbowali Was troszeczkę zepchnąć, żebyście przyszli po nowym roku, a najlepiej to w ogóle nie przychodzili. Ja Wam tutaj mogę powiedzieć takie dwie sprawy, które gdzieś tam mnie dotyczyły bezpośrednio. Pierwsza sprawa to jak ja jeszcze prowadziłem to postępowanie, to był koniec dwa tysiące siedemnastego roku i właśnie mieliśmy szybko kończyć, ja zaraz potem bardzo szybko się przeniosłem z powrotem do O P I. Udało mi się jakoś wyrwać z dochodzeniówki, bo tam nikt praktycznie nie chce iść, a szczególnie młody chłopak, który gdzieś tam chciał no po prostu gonić za zbójami, tak jak skończył szkołę policji. No to wychodziło mi pod sam koniec dosłownie postępowania, wyszło mi mniej więcej po tym, co przysłał technik, czy tam z laboratorium krymina-, kryminalistycznego, że moglibyśmy mieć dopasowanie po jakichś śladach. Już nie pamiętam, jakie to były ślady, czy daktyloskopia, czy jakieś inne wymazówki. No w każdym razie to przyszło. Jaki był tego efekt? No efekt był tego taki, że dostałem opierdolkę, że ja pod koniec roku w ogóle myślę o tym, żeby gdzieś dalej prowadzić tą sprawę. Ją trzeba było kończyć. To właśnie było włamanie do piwnicy, dlatego tak cały czas mówię włamanie do piwnicy, włamanie do piwnicy, bo miałem w głowie to, że mam opowiedzieć wam tą historię. Jak to się skończyło? A skończyło się tak, że naczelnik oczywiście mi obiecał, że tak, że bym skończył tą sprawę, bo my ją podejmiemy potem, on osobiście ją będzie podejmować po nowym roku, żeby już się liczyło na nowy rok. Możecie się domyślić, jak to się skończyło. Oczywiście do mi tyle postępowań, że każdy zapomniał, że taka sprawa była i ten sprawca nigdy nie został odnaleziony albo został odnaleziony dużo później do jakiejś wieloczynówki tak zwanej.
Sprawa druga, i to była sprawa, która była naprawdę fajny wynik z niej mógł wyjść, mianowicie była taka młoda pani, która zresztą pracowała w salonie, no nie będę mówić jakiej sieci, no w każdym razie pracowała w salonie i zginął jej telefon. No jak twierdziła, ten telefon został skradziony, natomiast okazało się, że wcale skradziony nie został i wyszło to bezpośrednio w taki sposób, że jak ja ją przesłuchiwałem, to powiedziała co innego niż jak dosłuchiwałem jeszcze mój kolega. I jak ja sobie to przeczytałem, to to się totalnie wykluczało i z tego wynikało, jakbyśmy sobie to przeanalizowali, że ona nas po prostu okłamała, co jest przestępstwem, bo to jest składanie fałszywych zeznań. No i ja mówię, okej, no to weź, wezwiemy sobie ją po raz trzeci, dopytamy sobie ją i może posta- postawimy jej zarzuty, no bo tu chodziło tylko i wyłącznie o wyłudzenie odszkodowania, bo nie chciała po prostu ponieść konsekwencji tego, że zgubiła telefon, więc zgłosiła kradzież u nas. Usłyszałem dokładnie to samo, żebym się nie zajmował pierdołami, bo tutaj trzeba kończyć sprawy, jest koniec roku, może po nowym roku podejmiemy z powrotem tą sprawę. No i oczywiście, jak możecie się domyślić, chuja podjęliśmy, a nie tą sprawę, sprawa została umorzona, kobieta potem się pewnie cieszyła, że zrobiła policjantów w balona i tak cała sytuacja się skończyła. Więc generalnie, jeżeli liczycie na jakieś wyjaśnienie sytuacji do końca tego roku, no to możecie się grubo, grubo zdziwić, nawet jeżeli policjanci będą mieli tak zwane wyjście na sprawcę, czyli potencjalnie będą mogli ustalić tą osobę, która zrobiła wam jakąś krzywdę. I żeby to nie było tak, że ja wieszam hehe psy tylko na policji, na przełożonych w policji i tak dalej. No nie, bo musimy pamiętać, kto nadzoruje pracę policji, jeżeli chodzi o zakres, głównie o zakres czynności dochodzeniowo-śledczych. Więc jeżeli chodzi o te czynności dochodzeniowo-śledcze, więc w zdecydowanej większości przypadków czynności procesowe, nadzoruje to prokuratura i prokuratorzy, którzy tam pracują, więc to nie jest do końca tak, że policjanci sobie wymyślili tą presję, czy nawet przełożeni policjantów sobie wymyślili tą presję, tylko ta presja idzie bezpośrednio z prokuratury. A dlaczego? No jak nie wiadomo o co chodzi, no to chodzi o siano, ponieważ prokuratorzy też dostają nagrody za ilość zakończonych spraw, nie dostają, znaczy nie wiem jak to jest do końca w prokuraturze, także jeżeli jest to jakiś prokurator, który ma na tyle odwagi, to zapraszam do kontaktu na sierżant bagieta małpa gmail kropka com. Ja wiem, że to jest patologia, no ale niestety. No i teraz krótkie podsumowanie, jeszcze będę miał dla Was jeden protip, jak zgłosić skutecznie sprawę, tak że policjanci nie będą <laughs> mogli nic zrobić. Jest to, jest to smutne. Jest to smutne, jest to demotywujące, rozumiem, że z perspektywy Was, obywateli i mnie, bo ja już jestem cywilem, ale to jest też mega, mega frustrujące z perspektywy policjanta, że wiesz, że możesz coś zrobić, no ba, nawet wiesz, kto coś mógł zrobić potencjalnie. To nie jest tak, że nic nie możesz zrobić, bo technicznie nic nie możesz zrobić, bo technologia jeszcze nie poszła tak do przodu, bo ktoś ci się śmieje w twarz i nie masz na niego nic. Jest tak, że przełożeni podcinają ci skrzydła i ty dlatego nic nie możesz zrobić. To jest mega demotywujące.
Protip: wysłać po prostu pismo na jednostkę policji, najlepiej za zwrotnym potwierdzeniem odbioru, tak żebyście dostali tą żółtą karteczkę, bo wtedy macie potwierdzenie, że doszło do nich. Oni jak już to dostaną, to muszą coś z tym zrobić, muszą nadać liczbę, muszą podjąć jakieś czynności, nawet sprawdzające, ale coś z tym zrobić muszą i nie będziecie musieli wysłuchiwać dyżurnego, że pani to bez sensu, kryminalnego, że pani to bez sensu. Każdy będzie was próbował odwieść od tego pomysłu. Jak wyślecie pismo, oczywiście będziecie musieli zostać przesłuchani, oni was wezwą, będą z wami w końcu rozmawiać, ale no będą już mieli trochę związane ręce i nic nie będą mogli z tym faktem zrobić. Ja Wam bardzo dziękuję, zapraszam do wsparcia mojego kanału kliknięciem wesprzyj przy nazwie kanału, zapraszam na mojego Instagrama, TikToka, grupę na Facebooku Piekarnia Sierżanta i na mój kanał nadawczy na Instagramie, gdzie macie jak zwykle najświeższe informacje z policyjnego świata. Trzymajcie się i hejo.